Już w najbliższą niedzielę Cracovia rozegra na stadionie Wisły sto osiemdziesiąte trzecie derby Krakowa. Stadion Wisły ciągle jeszcze nie gotowy, zapełni się zapewne w połowie. Dla kibiców otwarte są już bowiem dwie z czterech trybun. Na tej ławce zasiądą gospodarze, stąd natomiast sztab szkoleniowy Cracovii dyrygować będzie poczynaniami drużyny Pasów. Obydwa zespoły pojawią się w tym wejściu, by rozpocząć to niezwykle emocjonujące widowisko. Niestety w derbach nie wezmą udziału kibice Pasów. Przyczyny są dwie. Sektor kibiców gości jest jeszcze niegotowy na przyjęcie fanów drużyny przeciwnej. Dodatkowo P Z P N zakazał przyjmowania zorganizowanych grup kibiców przyjezdnych. Nawet jeśli to kibice z tego samego miasta i ich macierzysty stadion mieści się zaledwie kilkaset metrów od stadionu gospodarzy. Tak więc na trybunach jedyne pasiaste akcenty będą podobne do tego i to tylko na tych trybunach, których budowa trwa. Powodem naszej wizyty na stadionie przy ulicy Reymonta była zorganizowana tradycyjnie przed derbami konferencja prasowa, w której udział wzięli rzecznik Cracovii Przemysław Urbański, rzecznik Wisły Adrian Ochalik, a przede wszystkim trenerzy Jurij Szatałow i Robert Maaskant. Zapraszamy na zapis tej konferencji.
Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na tradycyjnej już konferencji przedderbowej. Witam bardzo serdecznie trenera drużyny gości pana Jurija Szatałowa i Przemka Urbańskiego, rzecznika prasowego Cracovii. Bardzo dziękujemy, że przybyliście Państwo tutaj na tą tradycyjną konferencję. No i zaczynamy już od, od pytań. Poprosimy pana trenera drużyny gości o odpowiedzenie na, na pytanie, jak jego drużyna jest przygotowana pod względem fizycznym, czy nie ma jakichś kontuzji, to co pan trener może zdradzić dziennikarzom. O to bardzo poprosimy i o to zapytamy także trenera Wisły Kraków Roberta Maaskanta za chwilę.
<clears throat> Witam wszystkich. No, ja myślę, że trochę, trochę o meczu. No, na, na pewno to jest e, derbowe spotkanie. Ja e, mam taką informację, że to sto osiemdziesiąte trzecie derbo, derbowe spotkanie, także kiedy spotykają się dwie, dwie takich, można powiedzieć, poważnych firmy, na pewno to spotkanie będzie, mam nadzieję, interesujące. Na pewno bardzo duży minus tego, tego spotkania będzie to, że nie będzie kibiców gości, także tutaj na pewno zawsze ja uważałem, będę dalej uważał, że piłka, piłka nożna dla kibiców, bo kibice stwarzają bardzo dobrze też widowisko i tworzą klimat, klimat na, na stadionie, także to na pewno bardzo, bardzo duży minus tego spotkania. Co dotyczy mojego zespołu, ja myślę, że po spotkaniu, po spotkaniu z Polonią, z Polonią, wygranym spotkaniu z Polonią Bytom, na pewno morale mojego zespołu coraz lepsze. Na pewno, na pewno Na pewno to spotkanie dwóch, dwóch zespołów. Jeden zespół się znajduje w czołówce, w czołówce, drugi się znajduje na końcu tabeli, ale to nie będzie miało, mi się wydaje, w tym meczu wielkiego znaczenia. Ja myślę, że piłkarze stworzą bardzo, bardzo, bardzo dobre widowisko. Ja, mam, ja myślę, że mój zespół w ciągu tych dni, tych dni będzie zregenerowany i będzie na sto procent przygotowany do tego pojedynku. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy za ten wstęp i poprosimy o to samo trenera.
Obviously, this is a very special derby this time because we have uh, we could be champion if we win, and it is uh, always a special game, but on Sunday it's even more a special game for us.
Oczywiście są to wyjątkowe derby tym razem, ponieważ możemy zostać mistrzem, jeśli wygramy. Każdy mecz jest wyjątkowy, ale w niedzielę to będzie bardzo wyjątkowy mecz.
Um, we know it's not gonna be an easy game.
Wiemy, że nie będzie łatwo.
Um, Cracovia just uh, had, uh, had some confidence with winning two games.
Cracovia właśnie wygrała dwa mecze.
Uh, we also had, uh, it took us a long, long time to score a goal on, uh, on the opposite side of the Błonia.
Minęło wiele czasu, odkąd zdobyliśmy ostatnią bramkę po drugiej stronie Błoń.
And uh, so we know it's gonna be a fight.
Wiemy, że będzie walka, wiemy, że będzie trudno.
We know it's gonna be um, difficult. Everybody is, uh, is well prepared.
Wszyscy są dobrze przygotowani.
But of course, everybody is very eager to, uh, to win this game.
Ale oczywiście wszyscy chcą wygrać ten mecz, przeważyć szalę na swoją korzyść.
To win this game for ourselves, for Wisła, for the fans, for everybody.
Dla Wisły, dla fanów, dla wszystkich.
So uh, normally it's a big game, but I think on Sunday it's even, uh, even a bigger game.
Zawsze są wyjątkowe mecze, ale ten będzie bardzo wyjątkowy.
I hope for a great atmosphere in the stadium.
Liczę na świetną atmosferę na trybunach
And, uh, yeah, let's hope for, uh, for a nice game.
i mam nadzieję na dobry mecz.
Thank you very much. Czekamy na Państwa pytania, bardzo prosimy. Kto z Państwa pierwszy? Bardzo proszę. No bo nie ma czasu, drodzy Państwo.
Marek Mazurczak, Kraków do pana, do trenera Cracovii. Panie trenerze, jaki jest plan, jaki jest sposób na Wisłę, który pan obmyślił? Czy ma pan już taki plan sekretny, czy może pan uchylić rąbka tajemnicy, jak zagracie?
Szkoda, nie mogę panu powiedzieć, w której minucie bramkę zdobędziemy, ale na pewno panu szczegółów tych nie zdradzę. Na, na pewno powiem tak, że będziemy, będziemy dążyć i tak będę ustawiał zespół, żeby ten po prostu mecz wygrać.
Czekamy na kolejne pytanie, bardzo proszę. Jeszcze raz.
Jeszcze raz, panie trenerze, podczas ostatnich derbów Cracovii z Wisłą zdarzył się, no można powiedzieć, zdarzyła się rzecz, którą można za-, zakwalifikować do kategorii cudów. Tym razem chyba cudu nie będzie. No chyba że Cracovia wierzy w tak, takie podwójne cudy, które się zdarzają, że może coś być nieoczekiwanego, czy, czy po prostu będzie e, racjonalna taktyka, czy wierzycie w jakieś takie nieoczekiwane rzeczy jeszcze na boisku, które się mogą zdarzyć?
A jakie cud się zdarzył, niech pan mi przypomni.
No, w ostatniej minucie meczu Wisła strzeliła sam, samobójczego gola na jeden do jeden i dzięki temu właściwie Cracovia utrzymała się.
No ja tego nie prowadziłem, także ja, ja tych szczegółów. No to już, to już historia, także tutaj ja nie wyciągam jakichś takich poważnych wniosków z, z tej historii. Ja to, co powiedziałem, liczymy, liczymy na, liczymy na siebie przede wszystkim na pewno na, na swoje umiejętności, na, na to, co postawimy w tym meczu, także tutaj żadnych cudów, cudów nie oczekujemy. Dziękuję.
Dziękuję.
Bartek Karcz.
In matches against Lechia and Lech, Wisła played more in defense.
Mecze przeciwko Lechii i Lechowi Wisła zagrała bardziej defensywnie.
On Sunday will be the same, or you change tactics for this game?
Czy w, czy w niedzielę będzie tak samo, czy zmienicie taktykę?
We don't know yet. Uh, I said yesterday also that we, uh, we make a decision tomorrow.
Jeszcze nie wiemy. Będziemy podejmować decyzję jutro, ale oczywiście
But of course, uh, if we can keep the zero, normally spoken, we always score a goal.
chcemy zagrać na zero.
So we will, uh, we'll be thinking about defending.
Cały czas myślimy na temat ustawienia obrony.
Cracovia played the, the last games, they had some dangerous counter-attacks.
Cracovia w ostatnich dwóch meczach grała bardzo dobre kontrataki, więc będziemy na to gotowi.
So we will be ready for this. Uh, of course, we, we sort of have to chase the game to score a goal, because that's what we want.
Oczywiście, żeby wygrać mecz, musimy strzelać bramki i tego chcemy.
We want to be champion.
Chcemy być mistrzem.
And, uh, then a home game against Cracovia or against a team which is not so high in the league, we should, uh, play to win.
Mecz grany u siebie przeciwko Cracovii, przeciwko drużynie, która nie jest zbyt wysoko w lidze, musimy grać tak, by wygrać.
Dziękujemy bardzo. Czekamy na kolejne pytanie. Bardzo proszę. Marek Pilarski.
Ja mam pytanie do obu panów trenerów. Czy w związku z tym, że jest to specjalne spotkanie, czy planujecie też jakieś specjalne sesje motywacyjne dla, dla, dla zawodników?
Panie trenerze.
Ja myślę, myślę, że to tutaj takie rzeczy zbędne, bo sam, sam, sama nazwa, mecz derbowy wywołuje u zawodników na pewno dodatkowe chęci, dodatkową motywację, także te rzeczy, które tam gdzieś tam z tych rzeczy, z których korzystamy przed innymi meczami, ja myślę, że zbędne.
You really want to know, Mark?
Naprawdę chcesz wiedzieć, Marku, tak?
Uh, well, I think, uh, it's the same thing, you know.
Myślę podobnie jak poprzednik.
Our players were, uh, on the top of their toes in the last matches.
Moi zawodnicy przez ostatnie mecze byli na szczycie swoich możliwości.
And, uh, for them, not only for them, but I think for the whole stadium, it's an unbelievable opportunity to play in the derby.
Dla nich. Nie tylko dla nich, ale dla całego stadionu. To niesamowita możliwość grania w derbach.
And if we win, we could be champion.
Jeśli wygramy, możemy być mistrzem.
I mean, how much motivation do you need? So, uh, <laughs> everybody is ready for this, and, uh, everybody was hoping for this.
Jakiej motywacji jeszcze nam trzeba? Wszyscy są gotowi na ten mecz. Wszyscy mieli nadzieję na to.
Uh, we know That is something in the past, of course.
Wiemy, że w przeszłości oczywiście pod koniec ostatniego sezonu Cracovia i Wisła grały ze sobą.
We have year. What happened last year with the game Cracovia and, uh, and Wisła, when Wisła lost the championship by that.
Wisła w tym meczu straciła szansę na mistrzostwo.
Of course, players don't forget.
Oczywiście zawodnicy nie zapomnieli tego meczu.
So that is another extra motivation.
Dlatego to jest ekstra motywacja dla piłkarzy.
So there's many, many things which, uh,
Jest też wiele innych czynników, które pomogą nam motywować graczy do tej gry.
which help us to, uh, to motivate for this game. So I think we'll, uh, the players will be ready for this.
Dlatego zawodnicy będą gotowi na ten mecz.
Bardzo proszę.
Jacek Żukowski, Gazeta Krakowska, do trenera Szatałowa. Panie trenerze, Cracovia wygrała dwa ostatnie mecze, rozpoczynając w tym samym składzie. Czy uważa pan, że pan znalazł już ten najbardziej optymalny skład, czy będzie jeszcze się pan zastanawiał nad jakimiś zmianami?
Czy ja będę się zastanawiał? No na pewno zawsze, zawsze treningi i czas pokazuje, daje nam dodatkowe informacje. Tak samo tutaj może jeszcze, ma, jeszcze mamy trening, dzisiaj mieliśmy, jutro mamy, także wszystko może się zdarzyć, mogą być jakieś kontuzje, kontuzje, może być ktoś w gorszej formie, także tutaj czy to jest optymalny skład, skład. I ja myślę, że gdzieś tam w podświadomości każdego zawodnika na pewno coś istnieje takiego, że zwycięskiego składu się nie zmienia. No, będziemy, będziemy w, w taki sam sposób też trzymać się tej tezy i spróbujemy w takim składzie zagrać, ale na pewno jakieś może jedne, dwie zmiany będą.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Bardzo serdecznie dziękujemy.